Ty, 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 ty. Kaszka, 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 kaszka jest bardzo chrupiąca i do tego gorąca. Ty, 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 ty,
ty, ty, ty, ty,
ty, ty, ty, ty, ty, ty, ty, ty, start.
Mama mówi mi, jedz borówki, bo są z lodówki, ale ja powiedziałem mamie, że...
Kaszka jest lepsza od borówek i parówek ble. Jeden. Ty, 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 ty.
Kaszka jest bardzo chrupiąca i do tego gorąca.
Ty, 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 ty. Dziękujemy za oglądanie naszej, znaczy przesłuchanie naszej piosenki. Dziękujemy bardzo i bajo!
Bajo jajo!
Bajo jajo!